Cześć, tu Michał. Dziś trzecia część cyklu na temat kominiarek. Czy wiesz, że kominiarki mogą być uszyte z jednej lub z kilku warstw materiału? Każda dodatkowa warstwa to izolacja przed płomieniem i temperaturą. Pomiędzy kawałkami materiału znajduje się też powietrze. Tworzy ono dodatkową izolację. Kominiarki wielowarstwowe łatwiej dopasować i są elastyczniejsze. To dlatego, że warstwy przesuwają się względem siebie. Ważna jest też gramatura, czyli masa użytego materiału. Im jest ona większa, tym więcej izolacji posiadamy. To ilość i jakość zastosowanych materiałów jest najważniejsza przy wyborze kominiarki. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, obejrzyjcie nasze pozostałe filmy na Facebooku i YouTubie.